Feeling used, but I'm still missing you, and I can't see the end of this. Just wanna feel your kiss against my lips, and now all this time is passing by, but I still can't seem to tell you why it hurts me.
Hej! Jestem Nunixo, a jest równe... Dobra, już nie jest równa czternasta, ale była, gdy zaczęłam nagrywać, więc to jest mój drugi odcinek z Moviestarplanet. Napiszemy teraz, że już nagrywamy. W tym odcinku chcę wam pokazać, jak zarabiać sycy i otworzę prezenty. I was pozdrowię. Więc zaczniemy od prezentów. Niech pomyślę jakie. Okej. Okay. Pozdrawiam Gipsel jeden dwa trzy. I dostałam ananasa. Pozdrawiam Everatterhike kropka com. Pozdrawiam Violetta cztery dwa dwa cztery. Pozdrawiam Jagodzinka Serduszko. Okej. To nie jest to było, ale dobra. Yy, tutaj jest, zaraz zobaczymy kto. Mar- cztery wykrzykniki, Martyna cztery wykrzykniki. Znowu Jagodzinka. Jeszcze mi się włączy jej profil, ale dobra. I znowu Jagodzinka. Bierzemy tiarę od niej. I pozdrawiam Igora. Dobra. No przecież nie, nikogo innego. Więc teraz się przebierzemy, żeby tak... Może jest ślicznie, ale się i tak przebierzemy. Okay, założymy to. Tiarę też założymy, będzie fajnie. A księżniczka. Nie, to nie pasuje. Będzie test. To mm, tą sukienkę najlepiej. To jakoś wyglądało, musi pokazać, żeby było fajnie. Okej, teraz pozdrawiamy ludzi. Ale za chwilę, bo coś znowu nam laguje.
Wow. I znowu nam ekran na chwilę buch zrobił. Ale zaraz wrócimy do gry. Tak jest przy nagrywaniu. Często. Zmienimy na... Zrobimy chwilową przerwę. Okej, odlagowało nam się. Teraz zobaczymy, kogo pozdrawiamy. Zobaczymy od samego dołu, żeby nie było. Okej, ona chciała, żebym pozdrowiła. Różowa Landrynka pięć jeden trzy cztery. Pozdrawiam Zuzi Kandro dwa tysiące cztery. Pozdrawiam Zuza zero trzy pięć siedem, Nikolanix piętnaście, Everanter High znowu pozdrawiam, Lipcia i Draculora dziewięć dziewięć dziewięć. Okej, potem pozdrowimy resztę, jeśli ktoś jeszcze napisze. Teraz Wam pokażę pierwszy łatwy sposób na zarabianie. Mamy zwierzaki znajomych. Codziennie je dostajemy. Okej, codziennie możemy od nich zabrać cycy. Najlepiej iść do tych najlepszych, ponieważ od nich dostajesz najwięcej kasy. Codziennie od każdego dostaniesz trochę. Jak mówiłam, od każdego zwierzaka dostaniesz trochę scy. Wydaje mi się, że im starszy zwierzak, czyli chodzi mi o zwierzaka, który jest na przykład tak stary, czyli na przykład ze starego M S P, dostajesz więcej money.
Czyli zaproś, dostałam zaproszenie. Coś tu nie gra. Właśnie te zwierzaki są trochę niezadbane, ale przynajmniej są. Możesz także zwierzaki osób na przykład. Przepraszam, jestem po krótkiej przerwie, więc teraz idziemy, to, to jest jeden z paru sposobów i z takich dziesięciu zwierzaczków, jedenastu, dostajesz około pięćdziesięciu cycy. Inny sposób to jest prosisz ludzi, żeby oglądali twoje ich. Okej. To mówiłam, że poprosić ludzi, żeby oglądali twoje filmy. Kup sobie V I P-a, oglądaj ludzie filmy. O, na przykład sposób też jeden jest stwórz i oceń. No oczywiście. Na przykład oceniamy ludzi, jak tych, sukienki, bluzki, spodnie i jak zwykle ostatnie bojsłe i bluzki. Tak cały czas, ale przynajmniej zarabiasz i kupujesz. Teraz wyjątkowo kupię komuś coś z listy życzeń. Okej. To pozdrawiam. Już tu pozdrawiam. To pozdrawiam Maja pięć sześć trzy cztery pięć, Kola Super Duper, Roxana pięć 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 trzy, jestem ładna. Lipcie już podałam, pozdrawiałam. Klaster F O i Nikola Nix. Pozdrawiam. Wybieramy taką jedną z osób, które mnie pozdrowiły i kupię tej osobie coś z listy życzeń. Ok, na przykład weźmy Nikola Nix. To widać, że albo nie. Hmm. To weźmy tą Kola Super Duper.
I zobaczymy, co ma w liście życzeń. To kupimy jej tą bluzkę. Teraz na przykład weźmiemy następną osobę. Kupimy na przykład Wipci coś też z listy życzeń. Tak dwóm osobom. Jakby okej, Wipcia. I wchodzimy w jej listę życzeń. Ma jedną rzecz. Mogłabym z tych pieniędzy kupić sobie coś sobie, ale wolę kupić innym. Więc chyba te dwa prezenty są dobre dla ludzi. Następny sposób to jest oglądaj filmy kogoś, żeby nie było. Ale famę też jak chcecie zbierać, to oglądajcie filmy. Taki jeden sposób, czyli na przykład, ale najlepiej oglądać te, co są długie filmy, gdyż podają więcej niż dziesięć sek. O nie. Nie wolno tak. Ktoś tu zmieni hasło do konta dla osób. Ok, zmieniamy teraz mój styl. Robimy taką dziewczynkę. Taką sweetaśną. Dobra, trochę wygląda nie sweetaśnie. O! I teraz buciki zmienimy i będzie sweetaś. Opróżnimy skarbonkę, żeby nie było. Ale jeśli chcecie więcej sposobów, to szukajcie też, bo sposoby im lepsze, tym lepsze. Jak chcecie, to możecie mieć też zwierzaka, dzięki któremu jak go karmicie i ten pielęgnujecie, tak jak ja na przykład mam, choć ich tak za bardzo nie pielęgnuję.
O, to są zwierzaczki tutaj. I je trzeba pielęgnować. Dajmy na przykład przykład, o. I trzeba je pielęgnować jak się długo da. Ponieważ jeśli ich nie pielęgnujesz, to są chore i płacisz dużo pieniędzy za nie. A gdy na przykład osiągnie twój zwierzak następny level, dostajesz tyle pieniędzy, ile osiągnął następny level. Trzeba je myć, z nimi się bawić i je karmić. No ale jeśli tego nie robisz, to po prostu zwierzak robi się chory. Nie umiera, ale robi się chory. I macie tu takie parę sposobów. Weźmy jeszcze nakarmę go, żeby miał ten piąty level. A jak się z nim bawisz, to masz piłeczkę. Co szósty level dostajesz jakąś animację, którą zwierzak robi. Ok, teraz ma nasz zwierzak następny level, czyli piąty. I dostałam pięć sycy. To też jest dobry sposób na zbieranie. Dobra. Teraz sprawdzimy, co u nas słychać. Sprawdzimy mój profil. Czy ktoś jeszcze dał do końca filmu prezenty, żeby ich pozdrowić? Ok. Da nam Drakulowara dziewięć dziewięć dziewięć, którą pozdrawiłam już, ale pozdrawiam drugi raz. O! Pozdrawiam trzy, jestem ładna też, drugi raz. Tak to dopasowane. I wchodzimy na, na pocztę. Ile tych osób tutaj jest? Dobra. Pozdrawiam Francesca jeden jeden dwa dwa jeden trzy trzy, Menchery, Nunia sześć dwa jeden, Kola Super. Co? Czekajcie chwilę, bo tego nie widzę. Aha, już ją pozdrawiałam.
Teraz tu wejdziemy, żeby sprawdzić te prezenty jeszcze raz. Okej. To od niej też dużo ją pozdrowiłam razy, jak widać. Więc to taki koniec odcinka już. To życzę Wam miłego dnia i pa Wam. Wszystkim, co, pod-, co oglądają, pozdrawiam. Życzę miłego dnia.